Druga część magazynu sportowego w studiu cały czas i Łukasz Starowieyski.
Przemysław Paczkowski.
Czas na ostateczne rozstrzygnięcia w pierwszej i drugiej lidze. Została już tylko jedna kolejka sezonu zasadniczego. W drugiej lidze cieszy się z awansu Pogoń Grodzisk Mazowiecki, która pierwszy raz w historii zagra na zapleczu Ekstraklasy. Piętro, wyż, piętro wyżej o życie walczy Pogoń Siedlce, a w barażach o awans do Ekstraklasy będą walczyć Polonia Warszawa i Wisła Płock. A w studiu naszym gościem jest Marcin Feddek, T V P Sport. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przy naszym telefonie natomiast, mam nadzieję już za chwilę, najlepszy strzelec Polonii Łukasz Zjawiński.
Tak, to pierwsze pytanie do Marcina. No, emocjonująca ta końcówka pierwszej ligi, trzeba przyznać.
Znaczy szczerze to liczyłem, że te emocje będą do końca, że jednak Wisła Płock wygra ten mecz i będzie do końca naciskać na Bruk-Bet i, i Bruk-Bet, biorąc pod uwagę, jaki miał kalendarz w tych dwóch ostatnich meczach, a więc no wyjazd do Legnicy. Legnica wiadomo walczy o coraz lepsze miejsce w tej czwórce, która zawalczy w playoffach. Więc liczyłem, że tu się jeszcze może dużo wydarzyć, że, że Bruk-Bet może zgubić punkty w Legnicy, a potem grając z Kotwicą, która gra o życie, no to, to wiecie jak jest, to, to, to różnie bywa.
No tak.
Mogło być gorąco. Natomiast no, fakty są takie, że mamy dwie drużyny, które już awansowały i, i cztery drużyny, które się biją o jak najlepsze miejsce w playoffach. Sam jestem ciekaw, jak to, jak to się zakończy.
To się poukłada, prawda, ta czwórka.
Tak, no i, no i pytanie tylko, kto jeszcze, kto jeszcze spadnie, tak? Dużo zależy od dzisiejszego meczu Chrobrego, bo jak Chrobry chociażby zremisuje, no to ma lepszy bilans z Pogonią, ma trzydzieści punktów i nawet jak Pogoń wygra y, swój mecz, no to się zrówna z y, Chrobrym, natomiast bilans dwóch meczów to są dwa zwycięstwa Chrobrego, więc tutaj, tutaj będzie wszystko jasne. No chyba że Chrobry zgubi punkty dzisiaj w ogóle, no to ta końcówka będzie o tyle ciekawa, że, że ta Pogoń yy, może, Pogoń Siedlce moim zdaniem najlepiej wygląda, jeżeli chodzi o, o przygotowanie, o fizykę, o to jak gra i może zrobić yy, niespodziankę, utrzymując się w tej ostatniej kolejce.
Tutaj tak patrzę na tą czwórkę, w, która już ma kwalifikację do baraży. Szóste miejsce Polonia i jeszcze może awansować na piątą pozycję. Wtedy przy takim ułożeniu, jakie mamy teraz, z Wisłą Kraków. Myślisz, że to ma znaczenie, z kim zagrasz w tych barażach już z perspektywy tej czwórki?
Słuchaj, na pewno ma, natomiast no, życie pokazuje w ostatnich latach, że nawet drużyna, która zajmowała szóste miejsce, czyli tak jak teraz Polonia, to zdołała awansować i to nie był jedyny wypadek w tych ostatnich playoffach, więc to jest wszystko możliwe. Na pewno Wisła, jeżeli nie będzie grała u siebie, to straci atut swojego stadionu, a to jest, to jest dla Wisły bardzo, bardzo ważne i uważam, że będzie miała piekielnie trudno. Chociaż, przypomnę, dwa lata temu Wisła grała u siebie z Puszczą Niepołomice. Nikt, nikt nie przypuszczał, że to się może wydarzyć, a się jednak wydarzyło. Potem Puszcza jedzie do Bruk-Betu i wygrywa na, na Bruk-Becie i awansuje do, do Ekstraklasy. Teraz spada. E, play-offy są nieprzewidywalne. E, życie pokazało właśnie w tych ostatnich latach, że nie ma faworyta.
To prawda.
E, na pewno lepiej jest grać u siebie. Na pewno dla Wisły Płock będzie dużym atutem, jeżeli zagra u siebie oba, oba mecze. No ale, ale musi ten ostatni mecz wygrać.
Polonia będzie grała na pewno pierwszy mecz na wyjeździe, nie wiadomo jeszcze z kim. I o to zapytam teraz Łukasza.
Z Wisłą, bo Wisła i leży. <laughs>
Wisła i leży. Łukasz Zjawiński, napastnik Polonii, goleador można by powiedzieć. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Myślicie już o ruchu, jeszcze o ruchu, o tym ostatnim spotkaniu ym, sezonu zasadniczego, czy już cała para w baraże?
Nie, no zdecydowanie jeszcze myślimy o tym ostatnim meczu, bo wiemy, że ostatnie kolejki pokazały, że gdzieś ten nasz poziom, jeśli chodzi o, o granie, troszeczkę spadł i na pewno chcemy jeszcze w tym ostatnim meczu pokazać się z jak najlepszej strony przed samymi barażami, ale na pewno głównym celem jest już, już ten baraż, bo, bo wiemy, że chcemy walczyć o Ekstraklasę i, i po prostu chcemy się zaprezentować jak najlepiej, ale na pewno mecz z Ruchem będzie równie ważny i też nie będziemy chcieli po niego przejść obojętnie.
No właśnie, bo w kontekście tutaj zwycięstwa, no to zmienia się ta para półfinałowa. Może się zmienić ta para półfinałowa. Czy ty tak się zastanawiasz wewnętrznie, z kim lepiej zagrać w tym półfinale?
Szczerze mówiąc, nie interesuje mnie to za bardzo, z kim, z kim będziemy grali, bo tak naprawdę baraż to jest coś innego niż zwykły mecz. No tak naprawdę w tym, w tych dwóch meczach może, może to wszystko rządzić się swoimi prawami. Prawdopodobnie będzie to wyglądać tak, że kto może lepiej wstanie z samego rana, no to ten mecz wygra, bo, bo wiemy, że to jest tylko jeden mecz, który, który troszeczkę jest na zasadzie pucharu, więc, więc w ogóle nie zastanawiam się nad tym, czy będziemy grali z Wisłą Płock, czy z Miedzią Legnica, czy z Wisłą Kraków. W ogóle, w ogóle jakoś mnie to zbytnio na tym się nie rozwodzę, bo, bo wiem, że, że z każdym przeciwnikiem trzeba wygrać i czy na naszej drodze stanie ktoś z dwójki, nie wiem, czy Wisła Kraków, czy Wisła Płock, to, to jest to dla mnie totalnie obojętne.
Ale jak będziecie grali na wyjeździe ten pierwszy mecz, to na pewno yy, to jest problem dla was, czy na przykład lubicie jednak jeździć, na, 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 grać na wyjazdach?
Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że wiadomo, atut swojego boiska jest równie ważny, ale, ale już tak jak powiedziałem wcześniej, to, to jest troszeczkę coś innego i jest, są inne, jeszcze inne emocje. Wiemy, że, że to są tak naprawdę tylko dwa mecze. Tak samo historia pokazała, że ta drużyna teoretycznie z szóstego miejsca, która była najniżej, często awansowała do Ekstraklasy. Moim zdaniem jesteśmy na tyle doświadczonym zespołem i już na tyle takim, który był w tym sezonie, tak, że tak powiem, na samym dnie, gdzie już wielu po tych siedmiu kolejkach nie dawało nam zbytnio szans walki o ten cel, który sobie postawiliśmy przed sezonem, do tego momentu, gdzie jesteśmy teraz właśnie w barażach, więc na pewno atut swojego boiska jest ważny, ale myślę, że nie będzie nam to przeszkadzać, żeby zaprezentować się jak najlepiej, jeśli będziemy grali na wyjeździe.
Łukasz, dzień dobry, Marcin Feddek z tej strony, bo tak patrzę na twoje, na wasze wyniki i zastanawiam się, co się stało w meczu ze Stalową Wolą, co się stało z Ł K S-em, bo jednak swoje boisko dwa razy przegrywacie, może jednak lepiej na wyjeździe.
<laughs> No patrząc na te dwa wyniki prawdopodobnie lepiej, ale, ale tak szczerze mówiąc to, to ciężko jest powiedzieć. Ze Stalą Stalowa Wola wydarzył się taki z mojej, z mojej perspektywy po prostu słabszy, dużo słabszy mecz, bo, bo nie wyglądaliśmy tam jak Polonia. Wiemy, że już później ze Stalą Rzeszów Wydaje mi się, że fakt faktów dwa jeden ten, ten wynik może nie był tak, nie odzwierciedlał tego tak do końca, co się działo na boisku, bo wydaje mi się, że ten mecz spokojnie mogliśmy wygrywa, wygrać nawet do zera i to różnicą nawet czterech bramek, bo, bo było dużo tych sytuacji. Ale no, ostatni mecz z L K S-em również nie potoczył się po naszej myśli, chociaż nie uważam, że był on jakiś bardzo słaby w naszym wykonaniu, aczkolwiek na pewno brakowało tam tej Polonii, która przyzwyczaiła wszystkich kibiców Konwiktorskiej, że u siebie jest po prostu bardzo mocna i, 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 i tak, tak bym to zostawił. Mam nadzieję, że w barażach po prostu to się wszystko zmieni.
Chciałem zapytać, Łukasz, jeszcze o twoją formę, no bo rozgrywasz najlepszy sezon w swojej karierze, dwadzieścia dwa gole w pierwszej lidze. Zastanawiałeś się, co jest powodem tak wysokiej skuteczności w tym sezonie? Czy to jest dobra atmosfera w drużynie, po prostu dobrze się wkomponowałeś? Czy podoba ci się styl gry trenera Pawlaka?
Zastanawiałem się nad tym, ale ciężko jest znaleźć taką jednoznaczną odpowiedź na to wszystko. Na pewno, na pewno zaufanie i to, że trener Pawlak po swoim przyjściu no, dał mi bardzo duży kredyt zaufania, bo, bo odkąd przyszedł tak naprawdę e, nie, pamię- nie pamiętam, kiedy nie strzeliłem gola. No tak to, tak to wygląda oczywiście prześmiewczo, ale na pewno to ma duży wpływ, że gram bardzo dużo, chyba najwięcej odkąd, odkąd wszedłem na ten poziom seniorski. Gram regularnie, strzelam regularnie i myślę, że to ma duży wpływ. Wiadomo, że styl gry drużyny również e, pomaga mi w tym, że, żeby te bramki zdobywać, bo jednak jestem napastnikiem, który gdzieś tam e, znajduje się bardziej w polu karnym i, i też taki mamy styl, dużo gramy bocznymi sektorami, więc dobrze czuję się w tej, w tej taktyce, ale, ale myślę, że, że po prostu takim głównym czynnikiem tego wszystkiego jest to, że, że dostałem to zaufanie, dostałem te minuty i, i odwdzięczam się, mam nadzieję, jak najlepiej.
To jeszcze raz ja zapytam, bo wczoraj rozmawiałem z Darkiem Dudkiem i mówi, że to była kwestia czasu, kiedy ty odpalisz i strzelisz więcej bramek niż pod jego, pod jego wodzą. Natomiast mam pytanie, bo byłeś u nas w magazynie i narzekałeś, że nie strzelasz bramek nogami. No to ja sobie przypominam taką piękną bramkę z Bruk-Betem na wyjeździe, więc głową, nogą, czym jeszcze możesz strzelić?
No nie wiem, brakuje mi przewrotki, <laughs> chociaż bardzo bym chciał oczywiście, ale mam nadzieję, że to się, mam nadzieję, że to się zmieni w, w niedalekiej przyszłości.
No to w barażach idealny moment.
Oczywiście nie, też mówiłem żartobliwie troszeczkę, jeśli chodzi o tą głowę, bo wiadomo, że no strzelam, strzelałem bardzo dużo bramek tą głową, dalej strzelam, bo w tym aspekcie wydaje mi się, że jestem całkiem niezły, ale
Nie ma lepszego w tej lidze.
Piłkarz z głową, można powiedzieć.
myślę, że myślę, że jest. Myślę, że Bartek Śpiączka jest, jeszcze mi troszeczkę do niego brakuje.
No porównywalny, no.
A ja uważam, że jeszcze może tro-, mo-, mogę trochę lepszy być, ale, ale na pewno cieszy mnie to, że w tej rundzie też pokazałem, że, że też potrafię znajdować się poza polem karnym, nie tylko bazować na zasadzie wrzutki z bocznego sektora, bo tak jak powiedziałeś, no, Piłka z, z bramka z Bruk-Betem po prostu w moim, w moim odczuciu też była chyba najładniejszą, którą strzeliłem w Polonii, no bo samo wykończenie, ale też dojście do tej sytuacji było, było bardzo dobre i, i chciałbym takich bramek strzelać więcej, a co dodatkowo cieszy, była ona nogą, więc, więc tym bardziej.
I na wyjeździe.
I dokładnie.
Czyli dobry prognostyk. Król strzelców pierwszej ligi. To brzmi naprawdę fajnie, dumnie, można sobie zapisać w C V. Myślisz trochę o tym? Brakuje ci jednej bramki do Rodado.
Mm, Szczerze mówiąc, mm, wiadomo, że gdzieś to się przewija wokół mnie, mm, też rozmawiam czasami o tym, ale, ale tak szczerze mówiąc, dużo bardziej zależy mi na tym, żeby, żeby Polonia w tym momencie lepiej zaprezentowała się w barażach. Czy ja wygram, czy, czy będę królem strzelców, czy nie będę, zbytnio aż tak się tym nie przejmuję. Wiadomo, że byłoby to coś fajnego, bo patrząc przez pryzmat tej przeszłości, która u mnie była, no to na pewno byłoby to odzwierciedlenie tej ciężkiej pracy, którą przebyłem przez ostatnie lata i, i na pewno bym się z tego tytułu cieszył, ale, ale też nie chcę sobie zaprzątać tym głowy, bo, bo wiem, że też im bardziej zaczynasz myśleć o tych bramkach, no to tym mniej ich jest. Pamiętam, jak po tej pierwszej rundzie miałem dziesięć bramek i, i mówiłem z rodzicami, że fajnie by było strzelić chociaż połowę z tego w drugiej rundzie, a jak strzeliłem połowę, no to chciałem dwudziestu bramek, a po dwudziestu już chciałem trzydziestu, <laughs> więc, więc różnie z tym wszystkim bywa, ale, ale na pewno, na pewno cieszę się z tej formy strzeleckiej, bo i tak już bardzo dużo jako klub i jako, jako ja indywidualnie zrobiliśmy, ale możemy zrobić jeszcze więcej, więc raczej na tym się skupiam.
Łukasz, już nie będziemy więcej zajmować.
trzydzieści na koniec, tylko powiem, trzydzieści na koniec rozgrywek pierwszej ligi, to moim zdaniem Polonia na pewno jest w Ekstraklasie. Także tak się...
Czy muszą, zagra- muszą zagrać dwa mecze? Muszą zagrać dwa mecze, dać szansę.
Muszą zagrać dwa mecze, osiem bramek. Nie wierzę w to, żeby Polonia wtedy nie byłaby w Ekstraklasie.
<laughs> Myślę, że może to być bardzo ciężkie, ale, ale zobaczymy. Życie pisze różne historie, więc miejmy nadzieję, że dla nas, dla Polonii napisze jak najpiękniejszą.
Powodzenia.
Łukasz, krótko, derby Warszawy w Ekstraklasie w przyszłym sezonie. Będą?
Chciałbym bardzo i bardzo mocno w to wierzę, że będą, bo na takie mecze się czeka. Ja sam bym chciał zagrać w takim meczu derbowym w Warszawie, więc nic, tylko czekać na to i mam nadzieję, że nam się to uda.
Łukasz Zjawiński, napastnik Polonii Warszawa, był naszym telefonicznym gościem. Dziękujemy, Łukasz, bardzo. Miłego dnia życzymy.
Dziękuję bardzo, miłego dnia również.
A my wracamy do naszego studia przy Myśliwieckiej. Z nami cały czas Marcin Feddek, dziennikarz T V P Sport. Ja bym chciał teraz przejść do drugiej ligi, no bo banda Sasala tworzy historię. Pogoń Grodzisk Mazowiecki z awansem na zaplecze Ekstraklasy, to już pewne. No i to jest niesamowite, patrząc na potencjał tego zespołu i też na to, jakie były opinie ekspertów, kibiców przed rozpoczęciem sezonu, bo patrząc na ten skład, to by ktoś powiedział awans do pierwszej ligi, Mission Impossible.
Wiesz co, ja na to w ten sposób nie patrzyłem. Ja zastanawiałem się tylko, czy, czy Pogoń utrzyma ten kurs, biorąc pod uwagę Fakt, jakie ma zaplecze i fakt, że na ten moment będzie musiała grać na, na Zniczu, a nie u siebie, to jest zawsze takie nieprzyjemne, no bo robisz awans z dużym, że tak powiem, hukiem i, i nagle okazuje się, że nie może grać w swoim mieście przed swoimi kibicami, tylko musisz gdzieś szukać stadionu. E, tylko to mnie, to mnie martwiło. Czy, czy, czy starczy im chęci na to, żeby jednak powalczyć o tą pierwszą ligę tak w stu procentach, bo, bo będą wiedzieli, że, że będą trochę, trochę mieli problemów pod, pod względem takim infrastrukturalnym. Natomiast sportowo, sportowo oni wyglądali bardzo dobrze i zastanawiałem się tylko, czy obronią pierwsze miejsce, czy, czy jednak będą z drugiego miejsca robili ten awans. Wyprzedzić Wieczystą to jest duża rzecz, no bo jednak zespół na, naszpikowany gwiazdami i wydawało się, że to jest niemożliwe, żeby ich wypchnąć w ogóle z tej dwójki, a jednak. I za chwilę się okaże, że Wieczysta będzie miała duży problem, żeby awansować do Betclic pierwszej ligi, no bo jest w barażach, a w barażach mówię, wszystko jest, wszystko jest możliwe, mówił o tym Łukasz. To jest naprawdę trudne do przewidzenia i, i zobaczymy, co się wydarzy. A Pogoni, Pogoni gratuluję. No zobaczymy. Wiem, że chyba piszą odwołanie z tego, co, z tego, co słyszałem, czy już napisali, jak to się zakończy, czy będą mogli grać u siebie, nie wiem.
Tak, tak, tak.
No, myślę, że na tym poziomie nie powinno się zabraniać zespołom grać na swoich obiektach. Pod warunkiem, ja, ja to rozumiem, natomiast no, skoro przez pewien czas zabraniało się Puszczy grać u siebie i nagle w końcu im, im pozwolono w końcówce, można powiedzieć, przygody z Ekstraklasą w Pucharze Polski, no to jaki był problem, żeby grała ta Puszcza u siebie?
No ale jednak muszą spełniać warunki.
No to jest jednak atut swojego boiska i, i skoro robi zespół awans, no to, to może trzeba było też trochę wcześniej pomyśleć. Już, już, już w połowie, w połowie, w połowie przecież było wiadomo, że Pogoń się będzie liczyła w walce o awans, więc może już trzeba było cokolwiek zadziałać i chociażby przygotować murawę pod to, żeby ją latem wymienić, położyć podgrzewaną, coś zrobić z oświetleniem.
Znaczy, no to powinni pomyśleć działacze, natomiast działacze, włodarze miasta.
Nie wiem, no to, to chyba nie jest jakiś wielki problem, bo to podobno bogata gmina.
Pewnie kasa, kasa.
Gmina jest, no właśnie, tylko trzeba dobrze przeznaczyć pieniądze.
O to chodzi.
Wydaje mi się, że warto na taki, taki produkt jak, jak drużyna piłkarska, która tak gra, dołożyć pieniądze, bo to jest też reklama dla miasta.
No i która tworzy historię. Pierwszy raz w historii klubu awans na zaplecze Ekstraklasy.
Ale ten, właśnie a propos pieniędzy, bo tam cały czas się mówiło o tym, że, że Pogoń ma niski budżet e, względnie i e, do tego mówiło się o tym, że jakby drużyny, różne drużyny zarzucają sieci na zawodników. Czy po tym awansie uda się utrzymać tę drużynę, jakość drużyny, czy ten budżet może być większy, żeby...
Nie, musiałbyś zadzwonić do Grodziska, zapytać, nie wiem, prezydenta miasta.
Pewnie to zrobimy w którymś momencie.
E, trudno mi powiedzieć, no wiadomo, że, że kilku piłkarzy się pokazało z dobrej strony i faktycznie były, były na nie zakusy. Nawet Wieczysta chciała podobno wyciągać tych piłkarzy już w trakcie.
No była mała afera rozpętana przez Marcina Sasala.
Tak, z, przecież mówi o tym, tak, mówi o tym Marcin Sasal. E, znaczy powiem tak, jeżeli, jeżeli uda się ten zespół utrzymać, tak trzeba go wzmocnić, bo to jest naturalne, że awansując piętro wyżej musisz dołożyć trochę, bo z tym składem mogą mieć problem, żeby się utrzymać.
Nowoczesna korupcja.
Może być taka historia jak z Beniaminkami w tym sezonie, jeżeli chodzi o Betclic pierwszą ligę, o Pogoń Siedlce, który ma problemy z utrzymaniem się. Trochę poszli po rozum do głowy i zmienili coś w przerwie i zatrudnili innego trenera i to widać. Nie wiem, nie wiem jakie będą, jakie będą ruchy. Nie siedzę w tym, w tym mieście, jeszcze nie, nie koncentrowałem się na tym, co się dzieje w Pogoni, raczej koncentrowałem się na tym, co się dzieje jeszcze w Betclic pierwszej lidze.
A tak w twojej ocenie właśnie, jaki to jest przeskok z tej drugiej do pierwszej ligi, jak ty patrzysz na ten poziom piłkarski?
Oj, duży. To jest, powiem wam szczerze, kiedy przyszedłem do T V P i zacząłem na początku iść na drugą ligę, no to poziom piłkarski pomiędzy pierwszą a drugą ligą to była przepaść dla mnie. Patrzyłem na te mecze i mówię, to jest naprawdę niewiarygodne, bo widziałem spotkania, w których piłkarze nie byli w stanie wymienić dwóch, trzech podań, przeprowadzić składnej akcji, jednak na poziomie pierwszej ligi, która poszła moim zdaniem mega do góry. Jest mnóstwo zdolnych trenerów, jest mnóstwo dobrych drużyn, dobrze skomponowanych, dobrych piłkarzy, dobrych firm przede wszystkim, które są w tej chwili w Betclic pierwszej lidze. I to wszystko powoduje, że ta liga jest naprawdę moim zdaniem piłkarsko dwa, trzy poziomy nad pierwszą, nad drugą ligą. Ktoś, kto wchodzi, musi pomyśleć o tym, żeby się wzmocnić. Sam e, trener Sasal, który jest znakomitym szkoleniowcem i, i zespół, który poukładał, moim zdaniem nie wystarczy.
Mhm. A właśnie tak koń...
Ale czy, czy, czy większa, dziękuję, czy większa różnica jest między drugą i pierwszą ligą, czy między pierwszą a ekstraklasą według ciebie w takim razie?
Proszę, Łukasz.
Między drugą a pierwszą ligą moim zdaniem jest dość duża przepaść. Między pierwszą ligą a ekstraklasą do połowy. Uważam, że kilka zespołów spokojnie by sobie w tej ekstraklasie poradziło.
Mhm. Tak kończąc jeszcze wątek Pogoni Grodzisk, no bo no chciałbym, żebyś ocenić ten, ocenił ten duet taki oldschoolowo ekstraklasowy, no bo Sebastian Przyrowski, dyrektor sportowy, trener Marcin Sasal. No i trzeba przyznać, że to wypaliło, że naprawdę to zdało egzamin w tej drugiej lidze.
Słuchaj, no, jak się dobiera ludzi w odpowiedni sposób, którzy świetnie ze sobą funkcjonują, może mają podobny sposób myślenia i pojmowania piłki nożnej, no to to wszystko składa się w fajną całość. I, i z reguły tak jest, że kiedy trafi dyrektor sportowy z trenerem na wspólną ścieżkę i świetnie ze sobą współpracują, to potem masz tego efekty. Tylko przyklasnąć. Ja jestem ciekaw, jak sobie poradzą w Betclic pierwszej lidze, no bo mówię, dla mnie to jest duża różnica. Oczywiście widziałem parę meczów Pogoni. Pogoń rzeczywiście piłkarsko no, przerastała trochę momentami tę te, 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 te drugą ligę. Gra, oczywiście mówię o grze, natomiast y, może brakować. Może brakować trochę jakości w pierwszych meczach. Zobaczymy, co, co zrobią, jak się wzmocnią, kogo utrzymają, kogo stracą, a, a kogo zyskają.
No szczególnie jak już słychać gdzieś tam w kuluarach, że niektórzy zawodnicy mają podpisane kontrakty, między innymi Kuba Apolinarski, który jest bardzo ważnym ogniwem w tym zespole. No dobrze, no ale jeżeli chodzi o awans, to też są awanse już pewne w pierwszej lidze. Wiadomość z weekendu, Bruk-Bet Termalica wraca do Ekstraklasy. No i jak ty patrzysz na Termalikę w Ekstraklasie, bo to jest taki powrót po, po kilku dobrych latach.
W pełni zasłużony to raz. Dwa, znakomity szkoleniowiec Marcin, Brosz, któremu bardzo gratuluję. Trochę było problemów na wiosnę. Tak się śmialiśmy trochę z faktu, że to była jedyna drużyna obok Wieczystej, która wyjechała na dwa zagraniczne zgrupowania. Mówię o poziomie centralnym. I, i niby świetne warunki do przygotowania, natomiast kiedy wrócili, pamiętamy, że początek tej rundy był bardzo nieprzyjemny, zimno, boiska zmrożone. No to się jednak okazało, że, że praca wykonana w ciepłych warunkach, na dobrych murawach nie przełożyła się na te zmrożone murawy i, i Bruk-Bet miał na początku problemy, ale, ale Marcin spokojnie z tego wyszedł. E, mógł już sobie otworzyć szampana przed dzisiejszym meczem, więc Bruk-Bet na pewno się wzmocni. Tam są, tam są pieniądze, tam są ludzie, którzy chcą w piłkę nadal inwestować. E, myślę, że jak wejdą do tej ekstraklasy w przyszłym sezonie, to wejdą tak z przytupem, jak, jak słonie. I, I ja sądzę, że to będzie jeden z tych zespołów w ostatnich latach, który się spokojnie w tej ekstraklasie utrzyma, no bo to jest też przykład tego, że zespoły, które wchodzą z Betclic pierwszej ligi, mają olbrzymie problemy. Jeżeli nie zmienisz połowy składu, a kierunek wyznaczył Raków. I, i zawsze podkreślam, że Raków dał pierwszy sygnał, jak to robić, żeby się utrzymać, a potem, żeby iść w górę. No to nie masz szans, bo spadało pod Beskidzie, spadało dwa razy Ł K S, drużyny, które wchodzą i nie zmieniają nic, nagle się okazuje, że no, poziom jednak zjada te zespoły. Może pomysł na grę, bo przecież trener Moskal chciał grać w piłkę, tak jak grał w pierwszej lidze, tak chciał grać w Ekstraklasie. Świetnie się wtedy Ł K S oglądało, tylko że Ł K S dostawał w papę raz za razem i, i spadł z tej ligi, więc a, a, a trener Moskal stracił pracę. Znowu z nim wrócił, trochę wyciągnął wniosków, natomiast też tam kadrowo się niewiele zmieniło wówczas i, i, i to jest chyba, to jest klucz. Musisz przynajmniej jedną trzecią, jak nie połowę składu wymienić albo wymieniać w trakcie, tak jak robi to Marek Papszun i, i to jest, myślę, kierunek. I, i jedynym takim zaprzeczeniem, chociaż yy, może nie, no bo G K S Katowice też zyskał kilku bardzo ważnych piłkarzy po awansie, yy, to też pokazało, że, że musisz, po prostu musisz zainwestować, oprócz tego, że masz awans, musisz zainwestować, żeby się utrzymać.
Musisz, to też często powtarzane słowo w Płocku e, od początku tego sezonu. Wisła Płock ma wszystko, żeby awansować. Ma stadion, ma bardzo doświadczonego trenera, ma też kilku nawet niezłych piłkarzy. Jak oceniasz ich szanse w barażach?
Znaczy ja uważam, że w ogóle Wisła Płock ma kadrę zmontowaną bardzo ciekawie. Uważam, że niewiele zabrakło tej drużynie, żeby być tą, która awansuje z pierwszego lub drugiego miejsca. Może nie z pierwszego, ale z drugiego no była taka, taka realna jeszcze szansa. Głupie porażki u siebie, przede wszystkim kiedy przyjechał Znicz i się, i się Majewski zabawił. No to na pewno wszystkich szokowało.
Dwie piękne bramki.
Akurat byłem, tak, byłem na tym meczu i, i chylę czoła przed Majewskim, bo, bo Maja naprawdę...
Pan piłkarz się pokazał naprawdę.
Nie, no pan piłkarz po prostu przyjechał i się, i się zabawił. Potem szok, bo wyrzucają szokę. <laughs> Nie jestem w stanie tego ogarnąć, powiem wam szczerze, i zrozumieć, dlaczego tak, tak potraktowano trenera, który zrobił tak fantastyczny wynik.
No tam było dementi z tym autokarem, że nie było zawracania, ale jednak nie było dementi na temat tego, że była jakaś tam...
No ale nie ma, ale, ale nie ma szoki, no.
Tak.
I to jest dla mnie niezrozumiałe. No ale to ja nie rządzę klubem, więc nie podejmuję takiej decyzji.
Tak, zwłaszcza, że ten Znicz to się wydawało właśnie tak e, rozsądnie prowadzony. Był Misiura, wzięli Szokę, mają nie, nie, nie za duży budżet, ale bardzo mądrze wymyślony skład, nawet jeżeli szczupły bardzo. E, I to wszystko dobrze działało. I tu nagle takie łup, taki piorun z jasnego nieba.
Ech, powiem, powiem wam tak, no, zaprosiłem na nasz ostatni magazyn po sesji, po, po rundzie zasadniczej trenera Szokę.
Grom.
Mam nadzieję, że dowiem się więcej. Zobaczymy, czy przyjdzie, bo powiedział, że się zastanowi i musi to przemyśleć i, i wiadomo, że jak potem usiądziesz na tym fotelu w, w telewizji, to już pewnych rzeczy nie odwołasz, więc zobaczymy, czy przyjdzie.
Słowa, słowa ważą wtedy.
Słowa ważą. Zobaczymy, czy przyjdzie.
Trzeba się przygotować do programu.
Ja podtrzymuję zaproszenie, jeżeli nas słucha, bo wiem, że czasami słucha waszych audycji, jest gościem, więc jeżeli trener Szoka ma ochotę przyjść, to zapraszam i, i...
My też go chętnie byśmy zobaczyli, też próbujemy się skontaktować, tobie udało się skutecznie.
Panie trenerze, proszę odebrać telefon. <laughs>
Tak. <laughs>
No dobrze, Wisła Płock, no to kolejny zespół, który ma już pewne baraże, czyli Polonia Warszawa. Rozmawialiśmy przed chwilą z Łukaszem Zjawińskim, odpowiedział, że liczy na te derby Warszawy w przyszłym sezonie w Ekstraklasie. No i też wspomniałeś o tych zespołach, które zajmowały szóste miejsce, jeżeli Polonia też takie zajmie na koniec sezonu, że czasami one robiły niespodziankę w tych barażach.
No, Górnik Łęczna jest najlepszym przykładem, który e, Bruk-Bet jest, nie, Bruk-Bet, Puszcza jest też dobrym przykładem, więc no, są drużyny, które są nieprzyjemne dla rywali, a uważam, że Polonia takim zespołem jest, bo zespół, który potrafi fantastycznie bronić dostępu do własnej bramki, świetnie się ustawia w defensywie, jest trudny do sforsowania. Jeżeli masz do tego Zjawińskiego, który strzela gole praktycznie w jednej, dwóch dogodnych sytuacjach, które ma, ale, ale trafia, no to to wszystko się może złożyć na to, że Polonia będzie paskudnym przeciwnikiem dla każdego, kto na, kto na nią trafi. I, i trzeba zdawać sobie z tego sprawę. I wszyscy podkreślają, że ta Polonia zrobiła mega progres za trenera Pawlaka. Ale tak jak mówię, zaczął od poukładania zespołu w defensywie, a też to jest zespół, który zawsze tak podkreślam, pamiętam, rozmawiałem z trenerem Arki, Dawidem Szwargą i mówił do mnie przed pierwszym meczem, słuchaj, oglądałem tą Polonię i Polonia jest takim zespołem, że jak nie chcesz z nimi grać w piłkę, jak chcesz się z nimi bić, to, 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 to lepiej tego nie rób, bo oni odejm- od razu podejmują rękawice i, i tak jak Polonia kiedyś Pawlaka idzie na, na, na wymianę ciosów i, i wtedy mecz się staje jeszcze trudniejszy, no bo albo z nimi grasz piłkę i starasz się z nimi grać piłkę, a jak nie, no to próbujesz się z nimi bić, a to wtedy, to wtedy kompletnie nie ma sensu, bo Polonia jest twardym zespołem i nie dość, że potrafi świetnie funkcjonować jako zespół, to potrafi odpowiedzieć na takie, na takie zaczepki.
Marcin, musimy ci brutalnie przerwać. Jeszcze mamy ogłoszenie na sam koniec programu, Łukasz.
Tak jest. Sportowcem kwietnia w naszym tym tradycyjnej zabawie plebiscycie magazynu sportowego Radia R D C został Mateusz Tryc, który zdobył pas mistrza Europy niespodziewanie Federacji W B O w wadze półciężkiej. Wyprzedził w naszym plebiscycie tenisistę Kamila Majchrzaka oraz siatkarkę Agatę Plagę.
Gratulujemy. No i zapraszamy już do zgłaszania ewentualnie kolejnych kandydatów, tym razem na sportowca maja, może któryś z piłkarzy. Tym razem.
Tak jest. A my już dziękujemy za dzisiejszy program. Dziękujemy też Marcinowi Feddkowi, T V P Sport, który był naszym gościem. Dziękujemy też za dzisiejszy magazyn.
Łukasz Starowieyski.
Przemysław Paczkowski, do usłyszenia za tydzień.